Jak Bibi pomógł samochodowi elektrycznemu. Jednego razu samochód elektryczny spóźnił się do pracy. On bardzo się śpieszył, dlatego naładował się mniej niż zawsze, co doprowadziło do bardzo przykrych konsekwencji. Kiedy samochód elektryczny jechał drogą, nagle padła mu bateria. Samochód elektryczny nie mógł się ruszyć. I dlatego nie miał innego wyjścia, jak wezwać holownik. Trzeba jechać do warsztatu Bibi.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Tymczasem Bibi przyjechał do warsztatu i czekał na klientów. Bibi zobaczył holownik, a następnie zauważył samochód elektryczny.
Co ci się stało?
Samochód elektryczny opowiedział o zdarzeniu. O tym, jak on śpieszył się do pracy i nie zdarzył się naładować. I o tym, jak później padła mu bateria. Bibi często spotyka się z takimi problemami, więc uspokoił samochód elektryczny.
Nie martw się. Razem wszystko naprawimy. Co nie, dzieciaki? To od czego zaczniemy? Musimy naładować baterię. Żeby to zrobić, musimy dobrać odpowiedni kabel. Yes!
Może ten?
<laughs> Nie, ten się nie nadaje. On jest trójkątny.
Wtedy może być ten.
Nie, to złącze jest dłuższe. Ono się nie nadaje.
Wtedy pasuje nam ta opcja.
Udało się! Teraz bateria szybko się naładuje. Hurra! Ale co to za rysy na drzwiach?
Samochód elektryczny przypomniał sobie, jak nie tak dawno próbował zaparkować się przy płocie i zrobił zarysowania na drzwiach.
Bok trzeba pilnie pomalować, bo inaczej pojawi się rdza. A to jest bardzo złe dla samochodu. Zobaczmy, mam kilka różnych farb. Dzieci, pomożecie mi wybrać odpowiedni kolor? Farba powinna być dokładnie taka sama, jak ta na samochodzie.
Może ta?
Nie, to jest pomarańczowa farba. Ona jest jaśniejsza od tej, której potrzebujemy.
Wtedy może ta.
Nie, ta jest zbyt ciemna.
Wtedy tak.
Dokładnie. To jest to, czego nam potrzeba. Teraz możemy pomalować zadrapany bok. Ho, ho. Gotowe. Wszystko zrobione. Możesz wyruszać w drogę. Musisz uważać i ładować akumulator do końca i robić to wcześniej, a nie w ostatniej chwili. Ho, ho.
Teraz samochód elektryczny podziękował Bibi i pojechał do domu. On zapamiętał, że baterię zawsze potrzeba ładować wcześniej. I teraz nigdy się nie spóźnia. Dziękuję, Bibi.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!
Jak Bibi pomagał miejskiemu samochodowi ubiegać się o pracę. Spójrzcie, to samochód miejski. On tak samo jak i inne samochody chce jeździć rano do pracy. Jak dobrze by było, żeby dziś wszystko się udało i go w końcu przyjęli. Bo to tak fajnie jest być przydatnym dla swojego miasta. Czyżby mu znów nie poszczęściło i go nie wzięli do pracy? Nie smuć się. Musisz udać się do warsztatu Bibi. On ci na pewno pomoże.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Dzisiaj Bibi czekał nowych klientów z niecierpliwością, bo on bardzo szybko poradził sobie ze wszystkimi uszkodzeniami.
O, wydaje się, że coś cię niepokoi. Czy coś ci się zepsuło?
I samochód opowiedział Bibi, jak on już od tygodnia próbuje dostać pracę w taksówce, jak chce być przydatnym mieszkańcom miasta, ale nic mu nie wychodzi.
A. O. Tak. Nie martw się. Wiem, jak ci pomóc. Szybko, jedziemy do warsztatu. Woohoo!
Aby samochód mógł pracować jako taksi, potrzebny mu odpowiedni wygląd. Wiesz, tak będzie go widać z daleka i pasażerowie nie będą go mylić z innymi samochodami. Dobierzemy odpowiednią kolorystykę. Jaki kolor pasuje?
Może być ten?
Nie, tak wygląda karetka. Nią jeżdżą lekarze.
Wtedy ten.
Nie, ten pasuje do ciężarówek, które przewożą żywność.
Wtedy może ten podejdzie.
Świetna opcja! Teraz wszyscy będą widzieć, że to taksówka. Potrzebujemy jeszcze rozpoznawalnego migacza. Tak, żeby auto było widać z daleka i z bliska.
Czy taki podejdzie?
Nie, z takim migaczem jeździ policja, gdy spieszy się na wezwanie.
Wtedy taka opcja.
Nie, auto powinno być widać, a nie słychać. <laughs>
A co powiesz na to?
To jest dokładnie to, czego potrzebujesz. Wyszło świetnie. Teraz z pewnością cię wezmą do pracy. Powodzenia!
Samochód przyjęli tego samego dnia. Teraz on jeździ po mieście i przewozi mieszkańców w potrzebne im miejsca. Dziękuję, Bibi.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!
Jak Bibi pomógł ciężarówce drobiowej.
Cześć, dzieciaki! Dzisiaj jadę do mojego przyjaciela we wsi, żeby pomóc mu sadzić drzewa w jego ogrodzie.
Czy nie jest za wcześnie na sadzenie drzew?
Mój przyjaciel mówi, że nie jest. Drzewa powinny być sadzone po ostatnim mrozie, dopóki liście nie rozkwitną na gałęziach.
No to śmiało, ale bądź ostrożny na drodze.
Będę, będę.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Hej, cześć! Oj, oż ty, dokąd ty się tak spieszysz?
Bądź ostrożny, Bibi. Zwolnij prędkość.
Oj, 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 oj! Wypadek!
Bibi, musimy pilnie wezwać pogotowie ratunkowe.
Tak się pogubiłem, że zapomniałem numer służby ratowniczej. Dzieci, czy możecie mi przypomnieć numer? O, który jest właściwy?
Może ten?
998. Moim zdaniem to straż pożarna.
Albo ten.
997, o, nie pamiętam.
997 to policja.
Wtedy to jest 112.
To poprawny numer. Zadzwoń.
Mhm. Cześć! Służba ratunkowa? Przewróciła się ciężarówka drobiowa. Pilnie potrzebujemy dźwigu.
Bibi, zapomniałeś umieścić znak ostrzegawczy.
Naprawdę! Konieczne jest umieszczenie znaku awaryjnego przed miejscem wypadku. Który wybierzemy?
Może ten?
Nie. To jest znak śliskiej drogi.
Wtedy ten.
Ten znak mówi nam o zwierzętach, które mogą przechodzić ulicę w tym miejscu. Nam się nie nada.
Pozostaje ten.
Tak, to jest znak awaryjny. Umieśćmy go. Wydaje mi się, że już przybył dźwig. Świetnie! Ciężarówka z drobiem znowu na kołach.
Tak, ale kurczaki, które wiózł na farmę, rozproszyły się.
Tak, uciekły.
Musimy pomóc przewoźnikowi drobiu jakoś zebrać wszystkie kurczaki do klatki.
Ale jak to zrobić?
Złapiemy je. Kurczaki nie potrafią latać.
Dokładnie. Chodźmy. Cip, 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 cip. No nie bójcie się. No chodź no tutaj. Haha! Złapany! Mam go!
Dobra robota. Wciąż jest 100 kurczaków.
100 kurczaków? Nie, nie potrafię złapać tak dużo. Biegają jak szalone. A my, pandy, możemy się tylko wspinać na drzewa. Nie złapię ich wszystkich.
Ale co robić?
O, chyba mam dobry pomysł. Będziemy łapać kurczaki do siatki na motyle.
Świetny pomysł, Bibi. Tylko kurczaki większe od motyli.
To prawda. Dlatego musimy wykopać głęboką dziurę i zagnać do niej kurczaczki, a następnie wszystkie złapać.
Głęboką dziurę? Bardzo długo trzeba kopać, Bibi.
Kurczaki rozproszą się w różne strony.
Tak, no więc musimy je jakoś zwabić. Pomyślmy, do siatki? Teraz pojadę szybko i przywiozę siatkę. Nie martw się, wrócę za chwilę. Tak. Teraz rozłożymy siatkę. Cip, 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 cip. Kto jest głodny? Kto chce dostać dobre ziarenka? Cip, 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 cip. Chodźcie do mnie, maluszki moje. Hop, siup. Haha, złapałem was, kurczaki. Teraz wsadzę was do klatki i pojedziecie na farmę kurczaków. Ho? O nie, nie, nie. Ja się tak nie bawię.
Jaki chytry kogut. Nie dał się nabrać.
Wszystko jedno, i tak go złapię. Gdzie tu jest najpiękniejsza kurka? A oto i ona. Dobra panna młoda dla naszego krzykliwego koguta. Spróbujmy. To wszystko. No i kto tu kogo przechytrzył, ha?
Jesteś taki mądry, Bibi.
Pandy zawsze były mądrzejsze od kogutów. Teraz wszystko gotowe. Możesz jechać, ale bądź ostrożny na drodze. Nie przekraczaj prędkości. Spokojnej podróży!
Taka historia zdarzyła się Bibiemu. Teraz przewoźnik drobiu będzie bardzo ostrożny, wykonując zakręty. A wszystkie kurczaki dotrą do gospodarstwa bez szwanku. Świetna robota, Bibi.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!